Dzisiaj chcę Wam pokazać szafę. Zdjęcia już widzieliście. Widzieliście też mniej więcej, jak działa mechanizm tej szafy, ale dzisiaj chciałam Wam także pokazać zawartość. Trochę Wami trzęsie, kręcę z ręki, ale to dlatego, że po prostu nie jestem w stanie uchwycić całości tej szafy ze statywu. Pokażę Wam jeszcze raz, jak ona działa. Otwieramy tutaj zapięcie, otwieramy drzwiczki i tutaj teraz pociągamy za, za haczyki i możemy sobie swobodnie otworzyć. I teraz tak, powiem Wam coś, co zepsułam. Zepsułam jedną, <laughs> jedną rzecz. Daszek w tego typu szafie nie może być przymocowany na stałe. Albo w taki sposób, żeby on nie mógł się otworzyć. Dlaczego? Zobaczcie, tutaj w tej chwili w tych folderach nie ma albumów i tutaj ładnie, swobodnie wszystko, wszystko się otwiera i ładnie pracuje, ale tutaj już mam włożone albumy i niestety nie jestem w stanie ani otworzyć, ani wyjąć, wyjąć tego albumu ze środka. Muszę ściągnąć daszek, <clears throat> żebym mogła po prostu otworzyć i sobie tutaj swobodnie wyjąć album. I podobnie jest z wkładaniem tego albumu. No niestety, nie przemyślałam dokładnie mechanizmu działania, ale już błąd został naprawiony, po prostu daszek został wymieniony na daszek ruchomy. Na chwilę obecną przerwę, przerwę nagrywanie, umieszczę sobie telefon na statywie i pokażę Wam wszystkie albumy, które są przygotowane. I są to albumy na cztery pory roku. Cztery, cztery miejsca, każdy album jest na, każdy album jest na inną porę roku. Tutaj mam akurat wiosnę. Pokażę Wam, jak wygląda, wygląda zawartość szafy. A zatem albumy już mam wyjęte. I jak to wygląda? Jak już mówiłam, albumy są przygotowane na cztery pory roku: wiosna, lato, jesień i tutaj mam pod spodem zima. Przygotowane zostały, moment, ułożymy je sobie w, w kolejności później oglądania. Przygotowałam je z kolekcji U H K Gallery cztery pory roku, czyli mamy spring, lat, spring, summer, autumn i, i winter, czyli wiosna, lato, jesień, zima. Przepiękne, przecudowne kolekcje, które gdzieś tam ładnie się ze sobą komponują i łączą. Można by było to spokojnie zawrzeć w jednym albumie, ja to po prostu rozdzieliłam. Zostały mi paski E, kolekcje są naprawdę cudowne i, i fantastycznie się na, na nich pracuje. W ogóle lubię pracować na tych papierach. Wykończyłam całość i połączyłam razem spójnie, tematycznie. Nawet tutaj zobaczcie, moment, moment. Tutaj mam jeszcze <clears throat> bodajże Misty Morning, też U H K Gallery. Bodajże tutaj te kwiatki i tutaj te, ten, ten zygzaczek to są Misty Morning. Nie pamiętam. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę. I całość uzupełniłam i jest takim połączeniem ten jeden arkusz kolekcji Diamond Kohinoor. Ta jeden, ten jeden arkusz papieru użyłam do zrobienia i wykończenia całości. Jest on na, na szafie, jest on także tutaj na okładkach albumowych wszystkich albumów. Gdzieś tam jeszcze w, w, uzupełniłam te papiery główne kolekcji, w razie gdyby mi gdzieś tam zabrakło, żeby, żeby to była spójna całość. E, dobra, e, pokazywałam Wam też zdjęcia już wcześniej, e, między innymi wiosny. Były inne napisy. E, miałam przygotowane napisy ze Scrapinca z hashtagami. Tutaj też jest wyembosowany na czarno. E, miałam takie napisy z, z hashtagami. Niestety jak przykleiłam, nie przykleiłam z ramką. I te tekturki po prostu mi się rozwarstwiły, jak wkładałam do, do szafy. No i tekturka się uszkodziła, nie mogłam już później dokupić tych, które potrzebowałam. Wymieniłam na inne, ale też myślę, że, że no ładne są, <laughs> o tak. Są po prostu inne, tak? Jest w innym charakterze, inny, inny mają klimat. I aby te tekturki się nie uszkadzały w, na przykład w czasie wsuwania tego albumu czy użytkowania tego albumu, przygotowałam ramki. I ta ramka jest tak samo wysoka, nawet ciut niższa niż ta tek-, wyembosowana tekturka. Dzięki temu nie ma, nie ma problemu, nic nam się tutaj nie uszkodzi. Będzie to sobie po prostu, możemy przesunąć ręką i, i nic nam się nie będzie działo. Nawet jak będziemy gdzieś wkładać do środka, do pudełka, tak jak ja mam tutaj pudełka w szafie, nie będzie nam się nic działo. Okładki wszystkich albumów są jednakowe, jak już widzieliście. Z tyłu jest tylko pieczątka z moim podpisem wycięta dziurkaczem. I to jest ten, ten papierek, na którym jest moja pieczątka, jest każdy z kolekcji, z której jest stworzony album. Dobra, zaczynamy wiosnę. Wiosnę. Albumy są jednakowych rozmiarów, są to wszystko albumy folio. Podam Wam jeszcze wymiary, żebyście mogli sobie uzmysłowić, jaka to jest wielkość. Mamy tak, sześć i jedna czwarta cala na osiem i pół cala, grzbiet ma, grzbiet ma półtora cala, w centymetrach będzie to jakieś, tutaj macie trzy i pół centymetra na szesnaście centymetrów i wysokość jest na dwadzieścia dwa centymetry.
Każdy jest takiej samej wielkości, one są identyczne. Także konstrukcja tych albumów, album typu folio dotyczy wszystkich czterech albumów, jednak umieszczenie stron i rozkład stron w poszczególnych albumach się różni. I też na tym zale- mi zależało, żeby to nie były jednakowe albumy, a każdy był inny. Dwa tutoriale bodajże na album folio tutaj. Tutaj Wam podlinkuję, będziecie mogli sobie stworzyć podobne, podobne albumy w podobnym stylu. E, sobie możecie zobaczyć na moim kanale. Dobra, otwieramy i patrzymy, co jest w środku. Tu mamy klapkę, otwieramy w jedną stronę i tutaj otwieramy kolejne klapki i mamy miejsce na zdjęcia połowy formatu dziesięć na piętnaście. Kieszonka, dwa tagi, duży tag, można coś napisać, tag z kolekcji. Tutaj mamy matę na zdjęcia. Otwieramy, kompozycja motylków i maty na zdjęcia. Tutaj mamy tak, belly band, za którym mieszczą się dwie maty. Za którym mieszczą się dwie maty podklejone na biało. Każda mata jest wytuszowana, w ogóle papiery są wytuszowane distressami, bodajże Vintage Photo. Takiego charakteru. W ogóle papiery z U H Ków lubią distresy, zwłaszcza te, te Vintage Photo i, i, i brązowe. Wyciągamy tutaj z kieszeni z tyłu matę. Zdjęcia. Mata się prezentuje w ten sposób. A belly band jest, już tutaj chowam, a belly band jest po prostu wodospadem ze zdjęciami. Na kilka zdjęć, a tu już się nie otwiera. Na kilka zdjęć zamykamy. I druga część, duża, głęboka kieszeń, dwie maty. Tutaj tak możemy wyjąć. Otwieramy w jedną stronę. Kolejna kompozycja z matami. I tutaj mamy tak kieszeń, w kieszeni maty na zdjęcia. Mat jeszcze można podokładać. W każdym albumie mieści się mniej więcej około pięćdziesięciu zdjęć w różnym formacie. No to ja odłożę, to mi leci mi. Biurko jest niby duże, a jednak ma ograniczoną powierzchnię. I tutaj mamy kolejny wodospad na zdjęcia pionowe, ale zrobiony na dłuższej krawędzi. I z tyłu za wodospadem też kieszeń. I w kieszeni kolejne maty na zdjęcia. Tak się prezentuje nam wiosna. Teraz obejrzymy sobie lato.
Z tyłu też tylko mój podpis. Otwieramy. I tutaj na górze mamy wodospad na zdjęcia poziome w formacie połowy dziesięć na piętnaście. Otwieramy wskazówkę, otwieramy klapkę i tutaj mamy taką rozkładaną kieszeń, raczej rozkładaną kopertę na kilka zdjęć, też w różnych formatach. Otwieramy dalej. Głęboka kieszeń, a w kieszeni mamy matę na zdjęcia. Zapięcie na ćwiek i sznurek. Otwieramy góra-dół. Tutaj na tych klapkach pomieszczą się duże zdjęcia. I tutaj mamy dwie kieszenie, jedna i druga. W kieszeni są maty na zdjęcia. Tu mamy tak, a tutaj mamy małe maty na zdjęcia. I tutaj na tej macie wykorzystałam resztki papierów do stworzenia patchworku. No. O. I kolejna część, też kieszenie dwie, większe maty. Tutaj znowu mniejsze maty. I tutaj też wykorzystałam patchwork i podklejone maty. Otwieramy. Najpierw ta część, to mamy tak klapkę jedną, klapkę drugą i matę na zdjęcia. A tutaj mamy tak dwie kieszonki, które są z tagami, które przytrzymują nam jednocześnie klapkę otwieraną do góry. I tutaj mamy kieszeń też z miejscem na matę na zdjęcia. Proste, nieskomplikowane. Lubię, lubię folia. <clears throat> Pomieszczą sporo zdjęć. Te zdjęcia nie muszą być chronologicznie układane, a wygląda efektywnie. Mały, cienki album, a pomieści całkiem, całkiem sporo zdjęć. Tutaj mówię, w każdym albumie pomieści się około pięćdziesięciu zdjęć. Jesień i moje ulubione papiery, słuchajcie, przepiękne fiolety, do tego takie kremowo-brązowe wykończenie i, i postarzone distressami i to wygląda super. Tutaj mamy tak pół kieszeń, która jest, <clears throat> półklapka taka, która jest kieszenią, w której mieszczą się dwie maty na zdjęcia. Oczywiście w tych kieszeniach możemy umieścić więcej mat na zdjęcia i, i to będzie całkiem spoko. Miejsce na małe zdjęcia. Tutaj mamy kieszeń. W kieszeni mamy książeczkę z miejscem na zdjęcia w różnych formatach. I na kieszeni mamy wodospad na zdjęcia pionowe.
Zamykamy. I kolejna część. Tutaj tak, otwieramy klapkę. Mamy ukrytą kieszonkę z matami na zdjęcia i tagiem. Za tą klapką mieści się kieszeń, w której mamy też matę na zdjęcia. Otwieramy. Duża kieszeń z kilkoma matami na zdjęcia. Podklejona. To się wybrudziło czymś. Podklejone. I tutaj taka mała kieszonka, w której umieściłam dwa tagi. I tutaj mamy tak, znowu otwieranie na ćwiek i sznurek. I tutaj mamy taki wodospad na <clears throat> małe zdjęcia. Część wodospadu otwierana jest do góry, a część otwierana jest na dół. I jednocześnie ten cały wodospad, już moment, zakręcam tylko sznureczek. I cały ten wodospad jest belly bandem, pod którym mieszczą się kolejne maty na zdjęcia. I tak się prezentuje jesień. I przyszła czas na zimę. Też fantastyczne kolory, niebiesko-beżowe, takie, takie inne. Skośna malutka kieszonka, w której mieścimy taga. Tutaj mata na zdjęcia. Otwieramy tą półklapkę. Otwieramy kolejne klapki w tą stronę. Dwie kieszenie, w których znajdują się maty na zdjęcia. O, to schowam później. Tutaj mamy tak małą harmonijkę, która jest tutaj wykończona kieszenią, w której mieszczą się kolejne maty na zdjęcia. Mama kicha. <laughs> Tutaj mamy kieszeń, w kieszeni mamy książeczkę, też z miejscem na zdjęcia. No. No. Okej. Zamykamy tą część i otwieramy kolejną część. Znowu półklapka z miejscem tutaj na zdjęcie z drugiej strony. Tutaj mamy dwie klapki, na której mieszczą się tutaj na górze mamy kieszeń z matą, a tutaj matę na zdjęcia. A jak otworzymy z drugiej strony, jest na odwrót mata na zdjęcia. Tutaj mamy kieszeń z matą.
I tutaj tak z kieszonki wyjmujemy maty na zdjęcia i tagi. Maty są mała, duża. I otwieramy klapkę do góry, klapkę na dół. Na tych dwóch klapkach pomieścimy tutaj zdjęcia, zdjęcia pionowe. A tutaj mamy miejsce na zdjęcia poziome umieszczone w wodospadzie. I tak się prezentują wszystkie cztery pory roku, uhakowe pory roku, w takich nietypowych, nietypowych kolorach, do których nie jesteśmy aż tak bardzo przyzwyczajeni, ale które są piękne. To na tyle. Projekt duży, obszerny, trochę czasu mi zajął, mało było mnie na YouTubach, ale gdzieś tam na grupach widzieliście już kolejne moje projekty, bo trzeba było odsapnąć od tych czterech pór roku i zająć się także innymi projektami. Myślę, że już za chwilę będę mogła Wam pokazać mój kolejny projekt. Będzie to album Pop-Up. Też Wam pewnie się spodoba. Mam jeszcze album zimowy z papierami od chłopaków. To też będzie wkrótce na kanale. I do zobaczenia w kolejnym projekcie, a będzie to na pewno, na pewno będzie to album Pop-Up. Tutaj już pokażę Wam zajawkę. Tutaj już mam, już mam go przygotowanego. Wszystkie elementy tutaj są przygotowane. Zostało mi tylko po prostu okleić kolorowym papierem. I myślę, że już wkrótce będę w stanie Wam go pokazać. I też będzie on otwierany w sposób tutaj taki nietypowo książkowy, ale on będzie otwierany tak do góry. Dobra, to na dzisiaj tyle. Widzimy się w kolejnym moim projekcie, na który Was serdecznie zapraszam. Do zobaczenia. Cześć.